Na spotkanie z widzem każda okazja jest świetna. Tak się składa, że obchodzimy Międzynarodowy Dzień Teatru w formie tygodnia teatru i rozszerzamy tę działalność. No, czytamy e, przy okazji bajki w Wedlu, mieliśmy e, marsz. Spotykamy się tutaj i z tą widownią najmłodszą. I to jest naturalne chyba. To nie jest jak gdyby jakoś specjalnie wyliczone, że, że o tutaj teraz spotykamy się. No jest Międzynarodowy Dzień Teatru, pokazujemy to, co przygotowaliśmy dla najmłodszych, tych najmłodszych widzów. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek będziemy, pamięcią jak sięgam, że mam, mieliśmy przedstawienie, to jest chyba taka nowa forma w naszym teatrze dla najmłodszych.
Wydaje mi się, że mm, też burzymy coś takiego, y, z czym jesteśmy na co dzień w teatrze grając dla dorosłych, czyli burzymy tą czwartą ścianę. Y, Nie gramy tutaj scena, widownia. Oczywiście są te miejsca wyznaczone, ale zapraszamy do wspólnej przestrzeni, żeby dzieci poczuły się bezpiecznie, że są z nami, że są właśnie zaopiekowane, że wchodzimy z nimi w dialog, że mogą coś dotknąć, e, mogą coś na żywo usłyszeć, że są w tym wszystkim, że ten pokój właśnie mieści i dorosłych, i dzieci i znajdujemy się w tym wspólnym świecie. Taki był zamysł i wydaje mi się, że właśnie to jest ten dobry krok do, do tego, żeby lubić przychodzić do teatru, żeby się nie bać, żeby dzieci właśnie czuły się tutaj dobrze, bezpiecznie i że są razem i że nie są właśnie oddzielone widownią i sceną.
Kto pierwszy w las, kto pierwszy z nami pójdzie tam? Kto pierwszy w las, kto pierwszy z nami pójdzie tam? Kto pierwszy w las, kto pierwszy z nami pójdzie tam? Kto pierwszy w las, kto pierwszy z nami pójdzie
Można powiedzieć, że my wszystkie tutaj jesteśmy takimi leśnymi duchami, leśnymi skrzatami, które bawią się w różne zabawy i powodują różne zdarzenia. Jako mama dwójki dzieci mogę tylko od siebie powiedzieć, że ja też myślałam, gdzie zabrać swoje najmłodsze pociechy do teatru, żeby rozpocząć tą drogę w odpowiedni sposób, żeby nie wystraszyły się, ale czuły się w tym wszystkim swobodnie i żeby coś z tego teatru zaczęły wyciągać.
I miałam z tym problem, bo dopiero jak osiągnęły wiek dwóch i pół, trzech lat, to dopiero jakby w repertuarze mogłam coś znaleźć. A to jest cudowna sytuacja, kiedy już od roczku można przyprowadzić dziecko, aby przeżyło z nami tą przygodę leśną. I jakby w każdym wieku dziecko może się czuć totalnie swobodnie tutaj i na to też jakby liczymy. Liczymy na tą swobodę, liczymy na spontaniczność dzieci. Rodzice absolutnie nie muszą się jakby o nic martwić. E, damy wszyscy razem radę, bo też takie mamy tutaj hasło, tak, że razem damy radę.
W lesie jest spokój, jest ta cisza, ale jak się wsłuchać w tą ciszę, to można właśnie dostrzec te wszystkie spokojne, relaksujące dźwięki. I bardzo jest ciekawe to, w jaki sposób można w tym lesie i co można z tego lasu wziąć, co można czerpać, jak można się w nim poczuć, że może e, można znaleźć jakieś ciekawe zwierzątko, a może można usłyszeć jakiś nowy dźwięk i się zastanowić, skąd ten dźwięk.
Mam ogromne zaufanie do zachowania e, dzieciaków e, i nie trzeba ich e, hamować, nie trzeba ich wychowywać, pozwolić im trzeba na spontaniczność. Jestem pewien, że zarówno te warsztaty, jak i cała koncepcja przedstawienia mm, i ogromna wiedza aktorek, które nie pierwszy raz z najmłodszymi będą współpracowały, spowodują to, że to spotkanie może być niezapomniane.